Alleluja, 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 Alleluja. Otwarło się niebo i zabrzmiał głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Alleluja, Alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł z Galilei nad Jordan do Jana, żeby przyjąć od niego chrzest. Lecz Jan powstrzymywał go, mówiąc: to ja potrzebuję chrztu od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Jezus mu odpowiedział: ustąp teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszystko, co sprawiedliwe. Wtedy mu ustąpił. A gdy Jezus został ochrzczony, natychmiast wyszedł z wody. Oto otworzyły się nad nim niebiosa i ujrzał Ducha Bożego zstępującego jak gołębica i przychodzącego na niego. A oto głos z nieba mówił: ten jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Przyjdź, Duchu Święty, ja pragnę, o to dziś błagam Cię. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie. Przyjdź w swojej mocy i sile, radością napełnij mnie.
Kto jest odważniejszy, to zapraszam tutaj do siebie. O, trochę odważnych się znalazło. Fajnie, fajnie.
Tutaj z jakichś zakamarków nagle wychodzą. Nagle się robi dużo dzieci. Tak człowiek się patrzy na te pierwsze ławki i myśli, że jest mało, a nagle wszu, się pojawiają. Zawsze mi to na, jak jest Mikołaj u nas w parafii, tak z przodu widać dziesięć osób, a nagle dziewięćdziesiąt czekolad schodzi. No, ciekawostka taka. No ale dobrze, dzisiaj nie o Mikołaju, tylko o czymś innym, prawda? Dzisiaj mamy uroczystość Chrztu Pańskiego. W Ewangelii mogliśmy usłyszeć o tym, jak Pan Jezus yy, przyjmuje chrzest. Od, myślę, że już wszyscy dobrze wiemy i było wiele razy to się powtarza, że Pan Jezus przyjmuje chrzest od Jana Chrzciciela. Czy Jan Chrzciciel chciał mu udzielić tego chrztu? Nie. A dlaczego nie chciał mu udzielić chrztu? Hmm? Nie wiadomo. Nie no, wiadomo. Tak? Jan Chrzciciel uważał się za niegodnego, że, że nie jest odpowiednią osobą. Nie? Że mówi, to ja od ciebie, Panie Jezu, powinienem przyjąć chrzest, a nie ty, ty ode mnie. No i Pan Jezus tak mówi, że no słuchaj, no musi się wypełnić Pismo, wszystko co zostało zapisane, więc musisz mnie ochrzcić. No i tak Jan Chrzciciel ochrzcił Pana Jezusa i wtedy, jak to mówi Pismo Święte, niebo się otworzyło. Można sobie tak wyobrazić, że nagle wszystkie chmurki tak się rozjechały i nagle było, można było usłyszeć głos Pana Boga. Co on tam, Pan Bóg powiedział? Czy ktoś pamięta, co Pan Bóg powiedział o Panu Jezusie? To jest mój Syn, jaki u, umiłowany, Jego, Jego słuchajcie, tak? To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Pan Bóg pokazuje nam jednoznacznie, że Pan Jezus jest Synem Bożym i że powinniśmy się Go słuchać. Czy dzieci się słuchają Pana Jezusa? Tak? Bardzo się cieszę. A w tym, żeby słuchać Pana Jezusa, właśnie pomaga również chrzest, który podejrzewam, że wszyscy wy przyjęliście. Każdy z was miał chrzest? Pamiętacie? No, no właśnie. Raczej byliście o tacy, może nieco więksi, prawda?
Raczej nikt z nas nie pamięta, co tam się działo podczas chrztu. To bardziej pewnie rodzice, rodzina, goście, którzy byli obecni, mogą poopowiadać, czy byliście grzeczni, czy cały czas płakaliście na chrzcie, bo i takie dzieci się zdarzają. Ale właśnie, chrzest przede wszystkim przyjmuje się przy takim miejscu jak chrzcielnica. No u nas w kościele to różnie bywa, bo mamy chrzcielnicę w kościele, prawda? Ale my często też tutaj robimy przy ołtarzu, po prostu święcimy odpowiednią ilość wody i chrzcimy takie dziecko. Ale czy ktoś z was wie, gdzie w kościele mamy chrzcielnicę? Czy ktoś z was wie, gdzie w kościele jest chrzcielnica? U nas w kościele. No? Gdzie tam? To chodźcie, zobaczymy, co? Sprawdzamy. Prowadź. Zobaczymy, czy tam jest chrzcielnica. Uwaga, idziemy na spacerek. Będziemy szukać chrzcielnicy. Zobacz. Tutaj? Zobaczmy. Widzimy gdzieś chrzcielnicę? Hmm. Halo? Może pod dywanem się schowała? Nie. No nie, to nie tu. Czy ktoś ma inny pomysł, gdzie jest chrzcielnica? Hmm. To jak nie tu, to może po drugiej stronie, co? Może tak. Chodźmy. Przypominam, że przechodząc przez środek kościoła będziemy przyklękać. Tak, od razu o, taka nauka. Chodźcie tak sobie ładnie razem przyklękniemy na raz, dwa, trzy. Tylko niech wszyscy się zbiorą. Ale nasza wycieczka jest duża. Uwaga, raz, dwa, trzy, przyklękamy w stronę ołtarza. Pyk. Pięknie. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Jesteśmy po drugiej stronie kościoła, w innej kaplicy. I czy tu gdzieś jest chrzcielnica? Gdzie? Tu jest chrzcielnica. Proszę bardzo. Teraz proszę bardzo. Mamy tutaj taką tablicę, która mówi i ochrzci się zbawiony będzie. Poprzez chrzest każdy z nas staje się dzieckiem Bożym, prawda? I tak jak Pan Bóg mówi do Pana Jezusa, kiedy otworzyły się niebiosa podczas Jego chrztu, Ty jesteś mój Syn umiłowany, tak naprawdę do każdego z nas tak mówi, kiedy przyjmujemy chrzest. Tak? Ty jesteś mój syn, czy moja córka umiłowana. Może niekoniecznie, żeby was słuchać, to nie? Ale może czasem przez was jakaś mądrość od Pana Boga też przemówić. No to wtedy będzie trzeba was słuchać. W chrzcielnicy co powinno być? Woda. Zobaczmy.
Jest? Jest. Znajduje się, widzicie? Tak jest, woda święcona i tak dalej. Ale często właśnie przy chrzcielnicy również mamy taką dużą świeczkę. Czy ktoś wie, jak się nazywa ta duża świeczka? Na P. No, nie wiecie. To jest paschał. I to też tak od tej świecy yy, były odpalane wasze świece chrzcielne. Pewnie gdzieś w domu macie świece chrzcielne i tam właśnie się mówi, kiedy się odpala tą świecę, przyjmijcie światło Chrystusa. Prawda? No i właśnie ona symbolizuje Pana Jezusa, żeby to światło, światło naszej wiary podtrzymywać w waszym życiu. Tak, coś tam piszę, ale to już można sobie przeczytać dla ciekawostki. Więc właśnie, każdy z nas jest ochrzczony i każdy z nas, tak samo jak Pan Jezus, można by rzec, jest dzieckiem Bożym. Dlatego też powinniśmy się słuchać naszego Ojca, czyli Pana Boga. I powinniśmy właśnie według tego, co Pan Bóg mówi, w swoim życiu postępować, aby później dostąpić zbawienia, czyli żebyśmy mogli, kiedy nam się skończy to życie tutaj na ziemi, mogli z Panem Bogiem spotkać się w niebie. I dlatego jest nam potrzebny chrzest i dlatego potrzebne jest do, nam do tego, żeby słuchać Pana Boga w swoim życiu. Czy rozumiemy? Czujemy czaczę? Tak jest. To naszą wycieczką wracamy przed ołtarz i będzie losowanie ziarenek, co? Wypadałoby. Uwaga, idziemy. Tylko powoli, spokojnie, nie biegamy po kościele. Przypominam o odpowiednim zachowaniu. Tak jest, robi się dużo hałasu, jak człowiek biega. Niektórzy potrafią tak nieco cicho biegać, ale, ale nie powinno się biegać po kościele. Ładnie, grzecznie, wszyscy idą, pięknie. Śmiało, śmiało, tam proszę przechodzić. Uwaga, uwaga na bombki. No idźcie, idźcie, śmiało, do przodu, do przodu. Halo, czemu stoicie? Do przodu idźcie. Dziewczyny, proszę nie stać w przejściu, że tak powiem. Stanęły królewny i, i stoją. Śmiało, śmiało. Dobrze, dobrze. Dobrze, wszyscy, ktoś za mną został? Nikt. Dobrze. Dobrze, dobrze, okej. Czyli teraz losowanie ziarenek będzie. Cyk, cyk, cyk. Przejdę z tej strony, z lewej. Pyk, o, pyk. Dobrze.
Jeszcze masz ziarenko? Dawaj, dorzucaj do puli. Dobra, uwaga. Ja losuję. Ja jestem najbardziej sprawiedliwy, nieprzekupny. No to jeszcze ktoś wylosuje swoją koleżankę czy coś i będzie. I dobrze, to jest raz, to jest dwa i to jest trzy. Pierwsza czekolada ląduje do Amelii Wojtkiewicz. Proszę bardzo, smacznego. Druga Laura Szylin. Laura Szylin. Proszę bardzo. Czekolada, smacznego. I czekolada wraz z Pismem Świętym na cały tydzień ląduje do Mai Szymkowiak. Proszę bardzo, gratulujemy. A my wszyscy wracamy na swoje miejsca, powstaniemy i wyznajmy naszą wiarę.